Tekst manny na 28 lipca. Ale choćbyście i cierpieli dla sprawiedliwości, szczęśliwi jesteście. 1 Piotra rozdział 3 werset 14. Komentarz parauzyjny. Tylko wtedy, gdy jesteśmy znienawidzeni z powodu lojalności wobec prawdy, pośrednio lub bezpośrednio, możemy mieć z tego satysfakcję lub uważać, że cierpimy dla sprawiedliwości. Jak wykazuje apostoł, niektórzy cierpią jako czyniciele zła, jako wtrącający się w sprawy innych ludzi lub z powodu niedelikatności, szorstkości czy nieumiarkowania, przed którymi przestrzega słowo Pana. Naszym obowiązkiem jest nie tylko badanie woli Pana, lecz także staranne rozważanie okoliczności i otaczających nas warunków oraz dążenie do wypracowania w życiu tak wyważonego sposobu postępowania, by po pierwsze, miał on boską aprobatę, a po drugie, sprawiał drugim jak najmniej kłopotu, niewygody i niezadowolenia. Wówczas powinniśmy z zaufaniem polegać na nadzorującej mądrości i opatrzności Pana. Reprint numer 2492. Komentarz epifaniczny. Cierpieć dla sprawiedliwości znaczy sprowadzać na siebie zło z powodu gorliwości w pozostawaniu umarłym dla siebie i świata, a żywym dla Boga w czuwaniu, modlitwie, studiowaniu i głoszeniu Słowa Bożego, a także w rozwijaniu charakteru w harmonii z Nim. Zaprawdę szczęśliwi są ci, którzy tak postępują, ponieważ mają społeczność z Ojcem, Synem i Świętymi, posiadają Bożego Ducha, Słowo i opatrzności oraz cieszą się chwalebną nadzieją udziału z Chrystusem w Królestwie. Naprawdę wszystko należy do nich. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Ewangelia Mateusza rozdział 5 wersety od 10 do 12. Szczęśliwi prześladowani z powodu sprawiedliwości, gdyż ich jest Królestwo Niebios. Szczęśliwi jesteście, gdy was będą znieważać i prześladować, i kłamliwie przypisywać wam wszelkie zło ze względu na mnie. Cieszcie się i weselcie, gdyż wielka jest wasza nagroda w niebiosach, tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami.
Jakuba rozdział 1 wersety 2 i 12. Za najwyższą radość uważajcie, moi bracia, gdy opadają was różnorodne próby, szczęśliwy człowiek, który trwa mimo próby, bo gdy stanie się wypróbowany, posiądzie wieniec życia, obiecany tym, którzy go kochają. Rozdział 5 werset 10. Za przykład niedoli i cierpliwości bierzcie, bracia, proroków, którzy przemawiali w imieniu Pana. 1 Piotra rozdział 2 wersety od 19 do 21, gdyż to jest łaska, gdy ktoś ze względu na sumienie wobec Boga znosi przykrości, cierpiąc niewinnie. Bo co to za honor, jeśli grzeszycie i znosicie bicie pięściami? Ale gdy czynicie dobrze i znosicie cierpienia, jest to łaska u Boga. Na to bowiem zostaliście powołani, gdyż i Chrystus cierpiał za was, pozostawiając wam przykład, abyście poszli Jego śladami. Rozdział 4 wersety od 12 do 19. Ukochani, przestańcie dziwić się, jakby spotykało was coś obcego, paleniu w waszym wnętrzu, które dzieje się dla poddania was próbie. Ale na tyle, na ile uczestniczycie w cierpieniach Chrystusa, cieszcie się, abyście też przy objawieniu się Jego chwały mogli cieszyć się rozradowani. Gdy was znieważają ze względu na imię Chrystusa, szczęśliwi jesteście, gdyż spoczywa na was duch Boga i chwały. Bo niech nikt z was nie cierpi jako zabójca lub złodziej, lub złoczyńca, lub mieszający się w cudze sprawy, jeśli zaś jako chrześcijanin, niech przestanie się wstydzić, niech raczej tym imieniem oddaje chwałę Bogu. Gdyż czas, by rozpoczął się sąd od domu Bożego, skoro zaś najpierw od nas, to jaki będzie koniec tych, którzy są nieposłuszni Ewangelii Bożej? A jeśli sprawiedliwy z ledwością jest zbawiany, to gdzie pokaże się bezbożny i grzesznik? Dlatego też i ci, którzy cierpią według woli Bożej, niech wiernemu Stwórcy powierzają swoje dusze w czynieniu dobra. Dzieje apostolskie rozdział 9 werset 16. Ja sam bowiem pokażę mu, ile będzie musiał wycierpieć dla mojego imienia.
Rzymian rozdział 8 wersety 17, 18 i 23, a jeśli dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a jednocześnie współdziedzicami Chrystusa, skoro razem z Nim cierpimy, aby również razem z Nim móc dostąpić chwały. Uważam bowiem, że utrapienia teraźniejszego czasu nic nie znaczą w związku z chwałą, która ma nam zostać objawiona. Ale nie tylko to, również my sami, którzy posiadamy pierwszy owoc Ducha, wzdychamy i my w sobie samych, oczekując synostwa, odkupienia naszego ciała. 1 Koryntów rozdział 4 wersety 12 i 13, i trudzimy się, pracując własnymi rękami, szkalowani dobrze życzymy, prześladowani znosimy, zniesławiani zapraszamy, staliśmy się jak śmieci tego świata, nieczystości wszystkich aż dotąd. 2 Koryntów rozdział 1 wersety od 5 do 7, gdyż tak jak obfitują cierpienia Chrystusa względem nas, tak przez Chrystusa obfituje nasza pociecha. Jeśli zaś jesteśmy uciskani, to dla waszej pociechy i zbawienia, jeśli jesteśmy pocieszani, to dla waszej pociechy, działającej w wytrwałości, pośród tych samych cierpień, których i my doznajemy, a nasza nadzieja co do was jest mocna, gdyż wiemy, że jak jesteście uczestnikami cierpień, tak i pociechy. Rozdział 4 wersety od 16 do 18. Dlatego nie poddajemy się, bo choć nasz zewnętrzny człowiek niszczeje, nasz wewnętrzny odnawia się z dnia na dzień. Gdyż chwilowa lekkość naszego ucisku zapewnia nam niepomiernie większą wagę wiecznej chwały, nam, którzy nie zabiegamy o to, co widzialne, ale o to, co niewidzialne, gdyż to, co widzialne, jest tymczasowe, a to, co niewidzialne, wieczne. Filipensów rozdział 1 werset 29, gdyż wam, łaskawie, darowane jest ze względu na Chrystusa nie tylko w Niego wierzyć, ale i ze względu na Niego cierpieć. Rozdział 3 werset 10, żeby Go poznać, i moc Jego zmartwychwstania, i dostąpić udziału w Jego cierpieniach, jako upodabniany w Jego śmierci. Kolosensów rozdział 1 werset 24. Teraz raduję się w cierpieniach ze względu na was i ze swojej strony uzupełniam w moim ciele braki udręk Chrystusowych, za Jego ciało, którym jest zgromadzenie.
Drugi Tesaloniczan rozdział 1 wersety 4 i 5. Także my sami chlubimy się wami w zgromadzeniach Bożych z powodu waszej wytrwałości i wiary we wszystkich waszych prześladowaniach i uciskach, które znosicie. Jest to dowodem sprawiedliwego sądu Bożego, po to, abyście zostali uznani za godnych Królestwa Bożego, za które też cierpicie. Drugi Tymoteusza rozdział 2 werset 12. Jeśli wytrwamy, wspólnie królować będziemy, jeśli się zaprzemy, On też nas się zaprze. Pieśni 326, 325, 93, 272, 299, 322, 179. Wiersze Brzasku, 188, kiedyś zrozumiemy. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5544. Tekst Manny na 28 lipca. Ale choćbyście i cierpieli dla sprawiedliwości, szczęśliwi jesteście. 1 Piotra rozdział 3 werset 14. Pytania, czy cierpiałem, cierpiałam dla sprawiedliwości? Jak? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.